Myślenie poza religijnym schematem. Autorka Nicole Unice pisze o zarzutach, jakie niewierzący mają wobec chrześcijan. Osądzają mnie, czują się lepsi ode mnie, nie akceptują mnie, nie pasuję do ich religii. Wszyscy są tacy poważni i nie potrafią się bawić. Jezus był zapraszany na wiele przyjęć, także faryzeusze ostatecznie zarzucili mu, że jest pijakiem. Przyjaźnił się z zakazanymi kobietami, nawiązywał relacje z ludźmi, aby przyprowadzić ich do swojego Ojca. Łamał stereotypy i objawiał Boga takim, jakim jest, przystępnym, miłosiernym i pełnym łaski. Najbardziej denerwowało to tych, którzy preferowali religijne zasady. Koncepcja wolnego i radosnego życia z Jezusem może wydawać ci się oczywista. Czy jednak tak samo myślą twoi sąsiedzi? Spędzanie czasu z ludźmi, którzy wierzą i czują tak jak my, jest równie wygodne jak spodnie dresowe. Społeczność między wierzącymi jest wspaniałym darem. Jeśli jednak naprawdę mamy naśladować przykład Jezusa, musimy szukać okazji do nawiązywania relacji z tymi, którzy są wokół nas. Jezus idzie o krok dalej. Jak czytamy, to chorzy potrzebują lekarza, a nie zdrowi. Lub miłosierdzia oczekuję, nie religii. Przyszedłem, aby zaprosić obcych, a nie rozpieszczać wtajemniczonych. Jak możesz dzielić się Ewangelią, jeśli wszyscy twoi przyjaciele są chrześcijanami? Niektórzy z nas, alienując się, utracili znacznie interakcję z niewierzącymi. Zaś im więcej czasu mija, tym bardziej taka izolacja staje się dla nas wygodna, aż w końcu tracimy kontakt z tymi samymi ludźmi, których Jezus przyszedł zbawić. Apostoł Paweł pisał: bez względu na to, z kim mam do czynienia, staram się znaleźć wspólny język po to, by ludzie chcieli posłuchać o Chrystusie i przyjęli Jego zbawienie. To nazywa się myśleniem poza religijnym schematem. I jak mówi ewangelista Mateusz w rozdziale dziewiątym, wersecie trzynastym: nie zależy mi na waszych ofiarach i podarunkach, lecz chcę, abyście okazywali miłosierdzie. Przyszedłem bowiem przyprowadzić do Boga grzeszników, a nie tych, którzy nie widzą swego grzechu. Amen.